Jeżeli ktoś uważa, że w świetle tych przepisów, które chociażby przed chwilą przytoczyłam, państwo członkowskie w swoim ustawodawstwie, czy to będzie projekt rządowy, czy to będzie projekt parlamentarny, nie wpisze kar, którymi będziemy obłożeni jako właściciele nieruchomości, no to muszę przyznać, że albo jest naiwnym kretynem, albo czerpie bardzo duże korzyści z Europejskiego Zielonego Ładu, bądź właśnie z takich pomysłów jak dyrektywa budynkowa.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie na śniadaniu prasowym pani europoseł Ewy Zajączkowskiej-Hernik. Zaczynamy od krótkiej konferencji prasowej pani europoseł na temat wniosku pani europoseł i innych europosłów o wycofanie się Unii Europejskiej z dyrektywy budynkowej. A po tej konferencji zapraszamy na rozmowy i ploteczki. Także oddaję głos pani europoseł Ewie Zajączkowskiej-Hernik.
Dobra, ogarnę to technicznie. Szanowni Państwo, przede wszystkim dziękuję, że przybyliście dzisiaj na śniadanie prasowe. Rzeczywiście zaczynamy je taką krótką konferencją na temat wniosku, który przygotowałam w Parlamencie Europejskim dotyczącego wycofania się Unii Europejskiej z dyrektywy E P B D. No a po tej części oficjalnej zapraszam na część nieoficjalną, gdzie będziemy mogli przy kawie i jedzeniu porozmawiać między innymi właśnie o polityce Unii Europejskiej i przyszłości Unii Europejskiej. Szanowni Państwo, chyba mm, na początku wypadałoby, żebym wspomniała o tym, że realizuję swoją obietnicę wyborczą, bo startując do Parlamentu Europejskiego obiecałam, że przygotuję wniosek dotyczący właśnie wycofania Unii Europejskiej, wycofania się Unii Europejskiej z dyrektywy E P B D, z dyrektywy budynkowej, bo dyrektywa budynkowa zawiera bardzo wiele niebezpiecznych zapisów, które zobowiążą nas, Polaków, ale też wszystkich Europejczyków do niezwykle kosztownych remontów. Zgodnie z zapisami dyrektywy budynkowej wszystkie budynki mają być bezemisyjne do dwa tysiące trzydziestego roku, jeżeli są budynkami nowymi, do dwa tysiące pięćdziesiątego roku, jeżeli są budynkami już istniejącymi i do stycznia dwa tysiące dwudziestego ósmego roku, jeżeli są budynkami instytucji publicznych. Czytamy w dyrektywie E P B D, że Unia Europejska ma ambitniejsze cele w zakresie klimatu i energii i te ambitniejsze cele wymagają nowej wizji. Tylko że jak zagłębimy się w przepisy dyrektywy budynkowej, to widzimy, że jest to wizja wariatów. Ponadto do dwa tysiące trzydziestego roku zużycie energii pierwotnej w budynkach mieszkalnych ma zmniejszyć się o minimum szesnaście procent, a do dwa tysiące trzydziestego piątego roku o dwadzieścia do dwudziestu dwóch procent w porównaniu do dwa tysiące dwudziestego roku.
Szanowni Państwo, Europa mierzy się z ogromnym kryzysem mieszkaniowym, który jest całkowicie lekceważony przez eurokratów. Mieszkanie jest jedną z podstawowych potrzeb egzystencjalnych, a dyrektywa budynkowa wywinduje ceny nieruchomości drastycznie w górę. I to nie jest żadna teoria spiskowa, tylko to jest między innymi to, co Bastiat opisywał w swoim dziele Co widać, czego nie widać, że jeżeli właściciel nieruchomości zostanie zobowiązany do wykonania kosztownego remontu, by poprawić klasę energetyczną swojej nieruchomości, to zapłaci za to właśnie właściciel, bądź osoba, która będzie chciała tą nieruchomość kupić, bądź ten, kto będzie tą nieruchomość chciał wynająć. W dyrektywie budynkowej czytamy również, że będą zielone kredyty, będą um, ekokredyty, tylko tutaj powstaje podstawowe pytanie, kto za nas będzie te kredyty spłacał, bo co z tego, że ja zrobię przyjemność jakim uni- jakimś unijnym urzędnikom, wezmę kredyt i poprawię klasę energetyczną swojej nieruchomości, jeżeli w ostateczności to ja zaciskam pętlę na swojej własnej szyi. I chyba jednym z kluczowych zapisów dyrektywy budynkowej, o którym, hmm, czy wobec którego jest wiele nieścisłości w przestrzeni publicznej, jest to, że dyrektywa budynkowa zawiera zapisy dotyczące kar za niewywiązanie się z obowiązku polegającego na transformacji e, krajowych zasobów budowlanych w budynki emisyjne, już cytując literalnie dyrektywę budynkową. Artykuł dziewiąty o minimalnych normach charakterystyki energetycznej dla budynków niemieszkalnych i trajektorii progresywnej renowacji dla zasobów budynków mieszkalnych, e, gdzie jest wskazane, że do dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dwudziestego szóstego roku każde państwo członkowskie ustanawia krajową trajektorię progresywnej renowacji zasobów budynków mieszkalnych zgodnie z krajowym planem działania i celami na dwa tysiące trzydziesty, czterdziesty i pięćdziesiąty rok, e, zgodnie z krajowymi e, planami renowacji budynków państwa członkowskiego. Tylko co z tego, jeżeli lobbyści i tak powiedzą, że dyrektywa dotyczy tylko budynków niemieszkalnych, a mieszkalne są dopiero objęte tą dyrektywą wtedy, kiedy państwo członkowskie właśnie wymyśli sobie tą specjalną trajektorię, w ramach której budynek mieszkalny ma dojść do bezemisyjności. Artykuł dziewiąty punkt siódmy literalnie mówi o karach nakładanych artykułem trzydziestym czwartym tej dyrektywy i mówi tak. Państwa członkowskie podejmują środki niezbędne do wprowadzenia minimalnych norm charakterystyki energetycznej, o których mowa w ustępie pierwszym i drugim niniejszego artykułu, w tym odpowiednie mechanizmy monitorowania i kary zgodnie z artykułem trzydziestym czwartym.
Ustanawiając przepisy dotyczące kar, państwa członkowskie biorą pod uwagę sytuację finansową właścicieli nieruchomości mieszkalnych i ich dostęp do odpowiedniego wsparcia finansowego, w szczególności w przypadku gospodarstw domowych znajdujących się w trudnej sytuacji. Ale i tak lobbyści powiedzą, że ta dyrektywa żadnych kar nie nakłada, bo to, czy kary będą, czy tych kar nie będzie, zależy od tego, jak państwo członkowskie implementuje dyrektywę do krajowego ustawodawstwa. Tylko że jeżeli ktoś uważa, że w świetle tych przepisów, które chociażby przed chwilą przytoczyłam, państwo członkowskie w swoim ustawodawstwie, czy to będzie projekt rządowy, czy to będzie projekt parlamentarny, nie wpisze kar, którymi będziemy obłożeni jako właściciele nieruchomości, no to muszę przyznać, że albo jest naiwnym kretynem, albo czerpie bardzo duże korzyści z Europejskiego Zielonego Ładu, bądź właśnie z takich pomysłów jak dyrektywa budynkowa, bo to jest niesamowite, jak niektórzy bronią dyrektywy budynkowej, bronią Europejskiego Zielonego Ładu i jeżeli pomyślimy sobie o tych przepisach w sposób logiczny, w sposób rozsądny, no to wydaje się, że właśnie tylko ktoś, kto czerpie zyski z takich pomysłów, jest w stanie tak bezwstydnie i bezwzględnie bronić tych zapisów. Dlatego jako Europa Suwerennych Narodów, ale także Patrioci dla Europy i Europejscy Reformatorzy i Konserwatyści złożyliśmy wniosek o uchylenie dyrektywy budynkowej. Tomasz, mogę cię prosić, żebyś to wziął? Dziękuję. To jest, szanowni państwo, wniosek. Mm, już sekundkę. To jest wniosek dotyczący wycofania się Unii Europejskiej z dyrektywy budynkowej. Ten wniosek został podpisany przeze mnie, przez europoseł Annę Bryłkę, przez europosła Tomasza Buczka, przez europosła Tomasza Frelisia, a także przez europosłów Daniela Obajtka, Jacka Ozdobę i Marcina Sypniewskiego. I od razu uprzedzam, szanownych dziennikarzy, że to nie jest tak, że ta dyrektywa ma tak małe poparcie, ten wniosek ma tak małe poparcie i dlatego jest tylko kilka podpisów. Po prostu regulamin Parlamentu Europejskiego jasno wskazuje, że wystarczy około dziesięciu podpisów, by grupa europosłów złożyła taki wniosek do Komisji Europejskiej, więc postanowiliśmy połączyć grupy na forum Parlamentu Europejskiego, postanowiliśmy połączyć siły na forum Parlamentu Europejskiego, właśnie Europa Suwerennych Narodów, Patrioci dla Europy i Europejscy Reformatorzy i Konserwatyści. Razem składamy taki wniosek do Komisji Europejskiej, by Komisja Europejska w świetle panującego kryzysu mieszkaniowego w całej Unii Europejskiej wycofała się z patologicznych zapisów, które spowodują, że dostępność mieszkań, szczególnie dla młodych ludzi, będzie jeszcze mniejsza, bo ceny mieszkań po prostu wzrosną, jeżeli właściciele nieruchomości zostaną obciążeni ogromnymi kosztami takiej dyrektywy. Bardzo dziękuję Państwu za przybycie na dzisiejsze śniadanie prasowe. Część oficjalna już może zostać zakończona. Taki wniosek został już złożony do Komisji Europejskiej. Czekamy na sygnał ze strony Komisji Europejskiej. A teraz zapraszam już na część nieoficjalną, gdzie możemy udać się do stolików, napić się kawy, zjeść coś dobrego i powymieniać swoje poglądy na temat polityki europejskiej. Bardzo dziękuję.